Pewien pezio, który zwie się Talbot Daniels, wisi mi dziesięć kawałków. Mówi, że może coś wiedzieć na temat Floriana Krawicza.
Florian.
Koniec twoich poszukiwań, przyjacielu. Ten gość skieruje cię na właściwe tory.
I have found Florian Kravitz.
Pewien człowiek, nazywa się Talbot Daniels.
There's a man called Talbot Daniels who will lead us to him.
Zaprowadzi nas do niego. W końcu go zabijesz.
Finally going to kill Florian Kravitz. Hey, I hear you know Florian Kravitz.
Hej, podobno znasz Floriana Krawicza.
Where is he?
Gdzie on jest?
Florian Kravitz? Uh, I don't know what you're talking about.
Nie wiem, o kim ty mówisz.
Beat him a little.
Walnij go trochę. No dobra, znam kolesia, co lubi się nazywać Florian Krawicz w pewnych sytuacjach.
All right already. There's a guy I know who likes to be called Florian Kravitz at, um, certain moments. Lives uptown somewhere.
Mieszka gdzieś na przedmieściach. Zabierz mnie do niego.
Get me to his place. Okay, um, if I'm right, Bernie's place is somewhere uptown.
Jeśli się nie mylę, mieszkanie Berniego jest na przedmieściu.
Um, can you keep going straight?
Jedź dalej prosto. Teraz w prawo.
Right here, okay? To the left here.
Tutaj w lewo. Jedź w prawo.
Go right. Are you going to kill him?
Zamierzasz go zabić?
When I'm done with Florian, he will be begging to die.
Kiedy skończę z Florianem, będzie błagał o śmierć. Niko, spokojnie.
Fuck!
Pierdolić spokój.
Florian!
Przyszedłem po ciebie, dupku.
Tebe, Otvori!
Otwieraj.
Florian! I've come for you, Florian.
Przyszedłem po ciebie.
Florian. Yes, it was me.
Florian, czy to ty?
What the hell are you doing here?
Co ty do diabła tutaj robisz?
What happened to you?
Co ci się stało? Zacząłem ćwiczyć.
Oh, I started working out.
No wiesz, wyrobiłem się.
You know, toned up.
Szukałem diabła, który zabił moich towarzyszy. A trafiłem na pizdę. Co tu robicie, chłopaki?
What are you guys doing here?
Dlaczego wyważyliście mi drzwi?
Why did you kick my door down? I've come to ask you some questions.
Przyszedłem zadać ci kilka pytań.
It wasn't you, was it?
To nie byłeś ty, prawda? Co masz na myśli?
What was it?
Kto nas wyrobił?
Who set us up?
To byłeś ty albo Darko.
It was you or Darko.
Domyślałem się, że to on.
I thought it must be him.
O mój Boże. Myślisz, że to ja.
You think it was me? That's why you are here.
Dlatego tu jesteś.
You come to kill me.
Przyszedłeś mnie zabić.
Well, screw you, Niko Bellic.
Niech cię szlag. Ciebie też. Niech cię szlag, gruby Romanie. To nie ja, nie ja.
I wouldn't do that.
Nie zrobiłbym tego. Gdzie jest Darko?
Where is Darko?
Oby w grobie. Sam nie wiem.
Sure. I, I, I heard he was still in Europe, Switzerland or somewhere.
Słyszałem, że jest gdzieś w Europie. W Szwajcarii czy gdzieś. A później powiedziano mi, że ty umarłeś, więc moje informacje są dość słabe.
But then I heard that you were dead to surface, so information can be unreliable. We have to find him.
Musimy go znaleźć.
We have to find him.
Florian czy tam Bernie, mam nadzieję, że doprowadzi mnie do Darko. O co chodzi, Florian?
What's going on? Come in, come in.
Chodź, chodź.
The haters are trying to kill me.
Ludzie chcą mnie zabić.
I can't stand it.
Nie zniosę tego.
I won't stand it.
Nie dam rady.
It's not fair.
To nie fair.
I'm just being me.
Jestem po prostu sobą.
Bernie, what are you talking about?
O czym ty mówisz?
I came to this country to be myself.
Przyjechałem do tego kraju, żeby być sobą.
To get away from small-minded, angry, macho pricks.
Żeby uciec od ograniczonych umysłowo, wiecznie wkurzonych macho.
Oh, like me.
O, coś jak ja.
Yes!
Dokładnie. To znaczy nie.
Well, no. Uh, well, you know what I mean.
Sam wiesz, co mam na myśli.
It was hardly the most progressive place.
To nie był cywilizowany kraj.
How does my hair look?
Jak moja fryzura.
Fine. I put some in.
Niedawno farbowałem.
Nice.
Zaraz go rozwalę i nie przefarbuję sobie włosów. Przestań pieprzyć o włosach, Florian.
Forget about your hair, Florian. Bernie. I mean Bernie.
To znaczy Bernie. W czym problem?
What's the problem? Someone is threatening to kill me.
Ktoś mnie zastrasza.
Some guy comes up and threatens me.
Jakiś facet mnie zaczepia i mi grozi.
Why is he threatening you?
Czemu ci grozi?
Because...
Dlatego...
Uh, I think just because I'm fabulous.
Wydaje mi się, że dlatego, że jestem cudowny.
What?
Że co?
I'm a prisoner in my own home.
Jestem więźniem we własnym domu.
Okay, Bernie, let's go out and have a look.
Dobra, Bernie. Chodź na dwór i zajmiemy się tym.
So glad you come back into my life.
Tak się cieszę, że znów się pojawiłeś w moim życiu.
That's cool. But listen, you and I don't know each other.
Ale słuchaj, ty i ja nie znamy się.
How can you say that?
Jak możesz tak mówić?
I thought you were different.
Myślałem, że jesteś inny.
Because we want this guy to attack you.
Chcemy przecież, żeby ten gość cię zaatakował.
Come on. Oh. Is there a name for that fitness class?
Twoje zajęcia mają jakąś nazwę?
I'd take a class if I could be guaranteed buns like yours.
Chciałbym wiedzieć, co robić, żeby mieć taki tyłeczek jak ty.
It's called getting chased by the cops and being errand boy for the mob.
Nazywa się ucieczka przed policją i bycie na usługach mafii.
Ah. Let's get our heart rates up, Nico.
Przyspieszymy bicie serc, Niko.
Remember to hang back. I need to charm him out.
Ale najpierw muszę go sobą oczarować.
I'm about done with you, hobo!
Zaraz będzie po tobie.
Ah! Ah! Oh! Why don't you pick on someone who'll fight back?
Czemu nie spróbujesz z kimś, kto jest w stanie oddać? Co ci do tego?
What's your problem, fag lover?
Męska kurwa.
Whatever you say, buddy.
Mów co chcesz. Niestety, za uderzenie mojego przyjaciela dostaniesz ode mnie niezły wpierdol.
Unfortunately, for hitting my friend, I'm going to kick the shit out of you.
W Liberty City nie ma miejsca na homofobię.
Jesus H, Nico. I need a tranquilizer.
Potrzebuję czegoś na uspokojenie, a więc podoba ci się nowe życie w krainie możliwości?
Life in the land of opportunity, then? This is no time for jokes, buddy.
To nie czas na żarty, człowieku.
Ah, uh, no sorry. I'm in real trouble, Nico.
Wpadłem w poważne tarapaty, bardzo poważne.
Real trouble. Bryce is getting blackmailed.
Mój chłopak jest szantażowany.
About what?
A o co?
About me!
O mnie!
Okay.
No dobra, wygląda nieciekawie.
That's not good.
Czy twój chłopak burmistrz dowiedział się czegoś o Darku Bregiciu?
Did he find out any information about Darko Brevic yet? No.
Nie.
You've got to help me.
Musisz mi pomóc.
Got to?
Muszę?
How?
A jak?
We're going to warn these bastards off.
Odstraszymy tych drani.
Come on!
Ciekawe, że odkąd wyważyłem drzwi Floriana, nagle jest tyle problemów, że mam pełne ręce roboty. Coś mi śmierdzi.
Am I right?
Mam rację?
We're going to show them!
Pokażemy im.
Who's blackmailing you?
Kto was szantażuje?
We don't know.
Nie wiemy.
They won't even meet us themselves.
Nawet nie pokazułem się osobiście, tylko wysyłałem swoich sługusów.
This is just some flunky they're sending. We have to tell them to tell the boss we won't be pushed around.
Musimy przekazać ich szefowi, że nie może nami pomiatać.
No way!
Bryce? Chcieliśmy gadać z twoim chłopakiem, a nie z jego posłańcami. Posłuchaj, wrócisz do swojego szefa i powiesz mu, żeby się wycofał.
You're going to speak to your boss and tell him to back off.
Jeśli tak chcesz to załatwić, to dobra. Jutro rano Bryce wyląduje w wiadomościach Weazel News.
You know what? Maybe the best way to get a message to your boss is for me to send him your heart.
Wiesz co? Może twój szef lepiej zrozumie przesłanie, jeśli wyśle mu twoje serce.
Yeah, tough guy.
No właśnie, twardzielu, jak ci się to podoba?
How'd you like that? Dmitri Rascalov only asked once.
Dimitri Raskalow prosi tylko raz.
Your lover's career is over.
Kariera twojego kochanka dobiegła końca.
Fucking Dimitri.
I'll take you back to your place.
Zabiorę cię z powrotem do domu.
So we were just meant to scare them?
Mieliśmy ich tylko nastraszyć?
Well, that didn't work out so good, did it?
Chyba trochę nam nie wyszło.
At least they can't tell Dimitri about the meeting or go to the papers.
Przynajmniej nie powiedzą Dimitriemu o spotkaniu i nie nakablują gazetom.
Dimitri is too much of a rat to go to the media himself.
Dimitri jest zbyt przebiegły, żeby osobiście iść do mediów.
The information he has on Bryce is too valuable.
Informacja o Bryce'ie jest zbyt cenna.
What do you want, Dimitri?
Czego chcesz, Dimitri?
I always thought that there was something not quite right about you, Niko.
Od zawsze czułem, że coś z tobą jest nie tak. Teraz, gdy wiem, że przyjaźnisz się z Bryce'em i Berniem, już wiem, co to takiego.
Now that I hear you are friends with... Stop blackmailing my friends, Dimitri.
Przestań szantażować moich przyjaciół.
You do not want to anger me more.
Nie chcesz mnie wkurzyć bardziej. Przekonaj ich, żeby dali sobie spokój z kontraktami.
Persuade them to give us a contract. We can work together.
Możemy pracować razem.
I will cut you in, Niko. Let's be friends.
So I hear you found the big bad monster you were after. Bernie Crane, the Muscle Mary? Come on.
Fuck you.
You think I wouldn't have fingered him in a second if he was your guy?
You could have told me he was here.
I'm helping you find the man you're after. I'm not some reunite old boyfriend service. Look, I was in the army. I know it gets lonely. I know what it feels like to get close to a man.
I'm sure you do, but you said you'd help me.
I've already helped you, but I'll help you again. Wait for me to be in touch.